Powiem tak, widzowie. Ci, w sensie ci, no ogólnie ludzie z... A, kurwa, od czego by tu zacząć? Była taka sytuacja, ja se gram w Garry's Moda, nie? Tak teraz tutaj. Razem z Szymonem, z Devilem, przywitajcie się. Ogólnie, widzowie, taka sytuacja, nie my was wyrzuciliśmy, tylko ogólnie jeden z rekrutów się zbuntował i was po prostu wyjebał z serwera.
Podejrzenia są grube.
Dlatego, widzowie, fajnie by było, jakbyście wrócili na serwer, bo no, przykra sytuacja, szczerze.
No.
Link do serwera Discord w opisie, wracajcie, bo no skurwysyn was wyjebał po prostu, no ale oczywiście on dostał już bana i się ta sytuacja, mam nadzieję, nie powtórzy. Natomiast do przyszłych rekrutów nie odpierdalajcie mi maniany kurwa na serwerze, no. Tym razem będziemy sprawdzać wasze doświadczenie i będziemy się tym razem pilnować, ale kurwa... No chujowa sytuacja, szczerze, no... Nie wiem, jak na to zareagować. Po prostu chłop wyjebał każdego po kolei i tyle, no i... No kurwa. Rozjebał kurwa serwer. W sensie, no może nie rozjebał, ale po prostu pozbawił mnie tych widzów, członków z serwera. Więc tak... No jakbyście mogli i mieli czas, to wbijcie z powrotem na serwer. I zaproście więcej osób, które mogłyby uczestniczyć na nim, nie? No, to tyle z mojej strony i widzimy się na serwerze Discord.